Drogi widzu, jeżeli chcesz wygrać tego pięknego parakorda wartego ponad osiemset złotych, wystarczy, że wpłacisz osiem czterdzieści na C S G O Skin z kodem two high. Zasada prosta, jeżeli wygrasz, to dostaniesz powiadomienie od razu po wpłacie i bez żadnych haczyków możesz wypłacić skina. Czym więcej wpłacisz, tym większą masz szansę na wygranie. A każda wpłata to kolejna szansa. Powodzenia. Siema, z tej strony two high, jak widzicie, jesteśmy na C S G O Skinsie, na którym mamy tysiąc sto osiemdziesiąt jeden złotych w balansie. Oczywiście kodzik two high daje wam dziesięć procent bonusu, darmowe dwa złote dziesięć groszy, dużo metod płatności. Oprócz tego konkurs na kosę, już wam pokazywałem, kto wygrał, ale pokażę jeszcze raz dzisiaj. E, tutaj wygrał ziomek, możemy kliknąć, sprawdzić, jest ten parakordzik. Mam nadzieję, że go wypłaci, jak widać to jest z gifta, piękna sprawa. Oprócz tego na C S G O Skinsie możemy pootwierać skrzynki, bo jest event, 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 event. W evencie, no chodzi tak jak w każdym evencie, czyli otwieramy skrzynki, dostajemy coś tutaj, e, tokenów. Oprócz tego, e, za doładowania dostajemy tokeny. Dobra, za dużo gadam i za mało otwieram. Radiation Case trzysta dwa złote na start, coś dużego, jakiś grubas i Fosfor M P pięć S D, no nie wiem, no nie wiem, coś ostatnio nie wyciągam dużo. sto osiem złotych, więc może wejdźmy w Case Battle, może sprawdźmy, czy coś tutaj się lepszego szponci, e, gotuje. E, <laughs> No nie, no nie, no nie, musimy stworzyć swoją bitewkę i cena malejąco. Dajmy, nie, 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 dajmy jeszcze jedną szansę tej skrzynce w trybie shard cztery razy i wbijmy z botami, bo podejrzewam, że trzysta dwa złote w takim dziwnym trybie nikt nie będzie chciał wbić, tym bardziej, że jest taka godzina, że no jest ciężko dzisiaj. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy, fly, fly, don't sleep i mamy Glock Gamma Doppler. Pięknie, ale i tak to jest za trzysta dwa złote skrzynka, a ten kloczek jest tańszy, więc sprzedajmy to i wbijmy w sto dwadzieścia sześć, dziesięć skrzynek eventowych. Mam nadzieję, że ktoś tu dobije szybko z mister Darkness. <laughs> Dobra, jeszcze wrzucaj bota, ziomek, albo niech ktoś szybko wbije. dziesięć skrzynek to nie lada wyzwanie, a nie chciałbym z tym tak długo czekać, wiecie, o co chodzi, widzowie. I jest bot Alex, pięknie, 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 lecimy, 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 lecimy i dziesięć skrzynek, mam nadzieję, że wygramy. Na trzy osoby troszeczkę trudniej, ale nie mówię, że niemożliwe, no oczywiście, że możliwe do wygrania. I jak na razie Ruby Poison Dart, y, i Water Elemental dwadzieścia pięć złotych, pięknie. Bot Alex ma mniej i Darkness teraz przejmuje prowadzenie, bo dropnął Water Elementala. Mam nadzieję, że zaraz się odbije, szybko od kutka poleciała teraz z tym Evil Daimo i pięknie. Super. Pu, pu, pu. <laughs> Kolejne Evil Daimo. sto dwadzieścia sześć złotych, na razie mamy połowę praktycznie, ale też jest połowa skrzynek. Wasteland Princess siedemdziesiąt złotych, za blisko jesteśmy tego naszego ziomeczka, Ma-, mister Darkness, więc fajnie by było mu bardziej odskoczyć.
Jeszcze troszkę bardziej, jeszcze troszkę bardziej niż te dziewięćdziesiąt do siedemdziesięciu ośmiu, bo to jest nadal dwanaście złotych, to może szybko się obrócić. Ok, Evil Daimo znowu, a on ma Ruby Poison Dart. I teraz mam nadzieję, że nie dropnie mu nic wielkiego. No i super, wygraliśmy trzysta złotych. Rzucamy emotkę PogChampu. Jak widzicie, mamy również tokeny. Tokeny za bitewki wygrywacie. I te tokeny można wymieniać na różne skiny. Jak widzicie, możemy już dobrać glovesy, możemy dobrać A F K Simów, ale ja zbieram dalej. Zobaczymy, czy coś więcej się z tego wyciągnie. Jak widzicie, gościu wydał osiemdziesiąt cztery złote, dropnął właściwie te glovesy plus jeszcze coś. Kurczę. Naprawdę dużo z tych tokenów można dropnąć, na tych tańszych bitwach nawet, tylko trzeba mieć szczęście. Trzeba mieć szczęście, czasami dropi, czasami nie. Mm, bywa i tak. A wbijmy w to trzysta sześćdziesiąt złotych i ten, kto ma mniejsze szczęście, wygrywa, a w sumie może ma większe szczęście, bo nie dropni. Nie dropnie. Ale pięknie powiedziałem to. Dobra, y, trzy, ok, to samo dropimy. No to samo, ja Factory New Minimal Wear, więc znowu dropię, no i... <laughs> No i nic, no i nic, raczej już przegrałem, no. Kurczę, i znowu dwieście dwa złote, no ale go nafiduję przepotężnie. Chłop będzie nafidowany jak... Okej, on też dropi za dwieście dwa złote, no to tyle dobrze. Chociaż nie wiem, to nadal go fiduje. Okej. <laughs> Dobrze, sześćset dwadzieścia trzy do sześćset czterdzieści sześć. I ważne, żeby mi nic nie dropło w tym momencie. Niech mi nie dropi, niech mi nie dropi, błagam. Daj mi tą głupią naklejkę, daj, daj, daj. Jest, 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 jest. Akurat jak on dał haha, to wygrałem. tysiąc dwieście siedemdziesiąt złotych z bitwy za trzysta sześćdziesiąt. O to chodzi, o to chodzi, widzowie, o to chodzi dzisiaj, o to chodzi. Pięknie, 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 picobello, bellissimo. Wrzućmy cena malejąca. I na koniec, na koniec trzeba coś fajnego przyszpącić. Właśnie, to jest drogie w Jokerze, ale gdzieś była taka tania skrzynia, okej. Nie, jeszcze tańsza, może to? Nie, jeszcze taniej, jeszcze taniej. To? Nie, jeszcze taniej, jeszcze taniej. I chyba ta, dokładnie. Raz, dwa, trzy. Trzy takie skrzynki, czterysta trzydzieści pięć złotych. Mm, trzy osoby w trybie Underdog. Dajmy nawet cztery. Tryb Underdog, lecimy. Mniejsza szansa na wygraną, ale ja liczę, że wygram. Dodajmy losowego bota. Kolejny slot i kolejny slot dla losowych botów. Lecimy z botem Adrianem, Emilii Rosso i mam nadzieję, że nic nie dropniemy. Okej, okej. Jak na razie najgorszy drop, niech ta passa się utrzyma, żebyśmy dropili jak najgorzej. Znowu, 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 znowu. I ostatni, proszę, błagam, błagam, błagam. C S G O Skins.
And that's right, that's right. Okej. Cztery osoby, a my nadal, <laughs> nadal bez profitu. No ale przynajmniej nie przegraliśmy wszystkiego. Dobra, bywa i tak. Mówiłem, że ostatnia bitwa, więc się powstrzymam. Mm, Jak widzicie, jest event Królów Wzgórza, możecie wrzucać tokeny do rankingu i może na końcu odebrać nagrodę, zależy, jak bardzo wam się uda. Chociaż zawsze jak wrzucicie, jest jakaś nagroda, więc tyle dobrze. W Ustrzel Skina można otwierać czekoladki, a w handlarzu broni można wymieniać tokeny na brońkę. Piękna sprawa. Ja dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. No i co? No i do następnego. Yo!